Dobry wieczór. U mnie dzisiaj już późny wieczór. Totalnie późny wieczór. Dzień przeleciał tak szybko, że trudno nawet ogarnąć to wszystko. No i to, że robi się szybko ciemno. Jestem koło mojego miłorzębu. Puściutki, nie ma nic. I na ziemi też nie ma nic. Może te wszystkie liście, które były tutaj, są. Zobaczcie, jakie puste, czarne drzewo. Nie ma nic. Idę dzisiaj najbliżej, bo do parku. Najbliżej jak mogę, bo za jakiś moment mam kolejne spotkanie. Czy dzisiaj ten jedenasty jedenasty, ten jedenastego listopada przebiegał właśnie w całkiem świadomej decyzji tego, co wykonuję. Jedno spotkanie, drugie spotkanie, trzecie spotkanie. Takie wszystkie trochę więcej jak godzina. I te kroki ku mnie samej dzisiaj takie właśnie z doświadczaniem, jak to powiedzieć, z doświadczaniem trenerskim, do, z doświadczaniem mentoringowym, z doświadczaniem bycia dla innych po prostu. Dzisiaj tak w pełni wykorzystuję te moje talenty i notuję sobie, w których momentach pełnia tego mojego potencjału talentowego jest wykorzystywana. No, dzisiaj będzie, kochani, naprawdę bardzo krótko, bo już tak się zastanawiałam, czy w ogóle wyjść. Dzisiaj metodą losowania z dwóch książek wybrałam książkę numer pięć. <laughs> Taniec ze świadomością, pierwsza książka, zostanie na sam koniec, na tak, wisienkę na torcie. Od pierwszej się zaczęło i jako, jako szósta będzie prezentowana w moich krokach ku mnie samej. Od dzisiaj, kochani, przez kolejne siedem dni. To jest miłość. Książka, która powstała na moje pragnienie tego, żeby pokazać wam, napisać, czym jest miłość. Żeby, żeby można było moimi słowami, chociaż nie wiem, czy, czy udało mi się to zrobić, na pewno jeszcze nie. Wierzę, że ta książka, która teraz jest w procesie tworzenia w Zielonej Energii Transformacji, Abend, halo, która jest w procesie tworzenia, może będzie miała trochę głębszy wgląd. Jest dzisiaj ciemno i jest ciepło. Ja, kochani, dzisiaj mam buty. I to, że jest ciemno, to wcale nie zwalnia mnie od tego, żeby wam powiedzieć, czy je mam, czy ich nie mam. Mam dzisiaj po raz pierwszy świadomie ubrane buty, dlatego że jest bardzo mokro i tutaj jest wszędzie bardzo dużo liści. I jest zimno, jest już wieczór, jest zimno. Ale nie aż tak bardzo zimno, jak było wczoraj, przedwczoraj. Ale mam dzisiaj buty i tyle.
I to jest też moja prawda, że dzielę się z wami tym, tak jak jest, tak jak jest, a nie to, że mnie nie widać moich nóg, to możecie sobie pomyśleć, że jestem bez butów. Dzisiaj mam buciki. Mam zupełnie inne sandałki niż zawsze, niebieskie, z dziurkami. Podejdę trochę bliżej do światła. O, i tak, kurczę, jakieś światło dzisiaj, chociaż nie ma, chociaż już jest ciemno. Jakieś światełko jest nade mną. Prowadzi mnie. Tak, prowadzi. Dzisiaj, kochani, mój dzień rozpoczął się od rysowania. Od kolejnego neurograficznego rysunku, gdzie tworzyłam pełnię mocy talentowych, moich talentów. I zaczęłam dokładnie o godzinie jedenastej jedenaście, tak jak to dzisiaj się mówi o jedenastej jedenaście, jedenastego listopada. Halo? Ale wielki piesiu. Taki czarny, to wy go nie widzicie, bo on taki ogromny. Zatrzymał się tutaj koło mnie. <laughs> Nie widać go. Ale piękny jest. Taki, taki ratowniczy piesek. No jestem i pokażę wam teraz moje nogi w niebieskich trzewiczkach. Gołe, bo gołe. Ale dzisiaj w butach. Gdzieś tam znajdziemy sobie miejsce, żebym mogła odczytać tę tę jedną stronę. Tam zaszło słońce. Też nie wiem, czy to będzie widać. Ale tam właśnie, gdzie jeszcze jest taka piękna poświata, tam zaszło słońce. I momentalnie ono zachodzi i robi się ciemno. Ciekawe bardzo doświadczenie, bo latem jest tak, że słońce zachodzi i jeszcze ten piękny, ten piękny wieczór jest taki jasny. A tutaj od razu teraz w tym listopadzie robi się ciemno. I tak zaczęłam rysować i mówię, będzie szybko, będzie fajnie. W czasie mojego rysowania jeden telefon, taki wiecie, dobre godzinę rozmawiania. Więc to już moje rysowanie zakończyło się przed szesnastą. W międzyczasie przed moim rysowaniem, w zasadzie trochę przed rysowaniem, też kolejne spotkania i rozmowy przygotowujące do dzisiejszego wieczornego spotkania trenerskiego. Skończyłam rysowanie, ledwo odłożyłam, odłożyłam kredki, a w zasadzie odłożyłam gruby marker, bo robiłam linię pola. Kolejny, kolejne, kolejna rozmowa, która trwała kolejną godzinę. No i możecie sobie wyobrazić, jak szybko może zrobić się ciemno. I pomyślałam sobie, wszystko jest tak, jak powinno być. Dokładnie tak, jak powinno być.
Jestem przeszczęśliwa, bo pracowałam, tak jak powiedziałam, z mocą moich talentów, żeby wykorzystać na sto procent. I dzisiejszy ten dzień tak naprawdę pokazał mi, jaka we mnie jest moc, co ja mogę zrobić, jak ja mogę doświadczać, jak ja mogę doświadczać siebie zupełnie inaczej. Zupełnie inaczej. Ja jestem szczęśliwa i zadowolona. A jeden krótki film Kroków ku mnie samej. Doświadczenia są takie, kochani, że to dopiero na kolejny dzień, może na kolejny, może na następny jeszcze przychodzi to połączenie, gdzie ja zdaję sobie sprawę z tego, co się pojawiło i, i dlaczego się pojawiło i co to mi dało. I, i tak mogłabym mówić i, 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 i każdą jedną kropeczkę ze sobą połączyć. Jestem bardzo szczęśliwa, że dzieje się tak, jak się dzieje. Jest tutaj jasno. Być może tutaj uda mi się przeczytać. No nie, trochę ciemno. Gdzieś znajdę jakąś taką lampę. Tu nie mam gdzie się rozłożyć, ale może znajdę jakąś lampę. Cierpliwość, cierpliwość, jeszcze raz cierpliwość. Do kolejnej ławki, do kolejnego, do kolejnego e, zatrzymania, o tak powiedzmy. jedenasty, jedenasty. Dzisiaj rano wstałam bardzo wcześnie, o dziwo. Szłam spać późno, ale wstałam bardzo wcześnie. I zadawałam sobie pytania. jedenasty, jedenasty. Wszyscy mówią o bramie przejścia. Wszyscy mówią o energiach, o liniach czasowych. A ja z perspektywy mojego innego doświadczania i mojego głębokiego poszukiwania zadałam sobie kolejne pytanie. A gdzie jest prawda i iluzja? Czy ona jest na zewnątrz, czy ona jest we mnie? Jaka moc, czy jaka siła z zewnątrz jest w stanie zmienić mnie? I powiem wam, że <laughs> każdy jak sobie zada to pytanie, to jeden pomyśli głęboko, drugi poczuje, co się mu pojawia w ciele. Ostatnio też mam szereg takich spotkań, kochani, gdzie rozmawiam z ludźmi, którzy mają jeszcze w sobie trochę tego lęku, trochę odwagi w działaniu, nie odwagi w działaniu, o tak miałam powiedzieć. Mają troszkę taki jakby zachwiane poczucie, tak jakby, mówię, co to za słowo w ogóle, nie? Tak jakby. Mają po prostu zachwiane poczucie własnej wartości. Tak trudno im jest pójść dalej, nawet z tą wiedzą, którą mają. Zadałam dzisiaj też pytania, pytanie, co daje tobie ta wiedza, którą masz, którą bierzesz?
No nic nie daje. A co się dzieje? No brak ruchu. A czym jest brak ruchu? Brakiem działania. Więc jak nie ma działania. Kurczę, gdzie tutaj jakieś miejsce, żebym mogła przeczytać wam, kochani, kawałek tej pięknej książki. Halo. Kolejny piękny, wielki pies, ale wy go nie widzicie. A, bardzo wielki pies. Jak cielaczek wygląda. Działania, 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 działania. I tak ten jedenasty jedenasty mnie rano zmusił troszeczkę do refleksji, do poszukiwania, do takiego głębszego grzebania. I stąd też zadawałam tyle pytań. Co z tego, że portal, co z tego, że energia, co z tego, że pomocni dookoła ludzie, co z tego, że to i tamto. Ale skoro w nas nie ma tego czegoś, nie ma tej gotowości do zmiany, to żadna siła zewnętrzna, żadna, żaden portal, choćby nawet cię wciągnęło po same uszy, nie jest w stanie dokonać zmiany. Absolutnie nie. Jest tutaj jasno. Ja dzisiaj idę, kochani, mając książkę w ręce, bo nie pakowałam jej. Nie pakowałam. Tam dalej nie wiem. Ale jak nie dojdę do zakrętu, to się nie przekonam, czy koło, czy koło mm, kasztanowca jest ławeczka ze światłem. Ale możemy iść kawałek dalej jeszcze, zanim obejdę ten park. A mam ochotę go dzisiaj obejść, bo nabieram mocy, a wiecie jak to ja potrzebuję takiego przejścia w zamyśleniu i w zadumie, bo to daje mi energię. <laughs> Znalazłam koszyk. Koszyk z Lidla, nie wiem skąd, ale znalazłam koszyk. Co w ten koszyk dzisiaj włożę? Ciemno jest, więc wam go nie pokażę. Możecie go <laughs> najwyżej usłyszeć. Jak on sobie tutaj stoi, skąd on jest? Z Penego. Z Penego stoi koszyk. Ale jak wam go pokazać? Musicie go tylko posłuchać, że stoi. Stoi koszyk z Penego. Ktoś zrobił zakupy i zostawił tutaj. Patrzcie, jakie piękne niebo, jakie światełka. Palą się światełka. Świecą w zasadzie, nie palą. Palą się, to takie, wiecie, człowiek zawsze tak mówił i, i powtarza i to jest właśnie to zawsze. To są nasze przekonania, to są nasze... Co jest nasze? No to jest to, co w nas i nie pozwala nam czasami się, wiecie, e, zmienić kierunku naszej drogi. O! Spadła mi książka, ale się nigdzie nie otworzyła, więc e, spadła tylko na ziemię. Już cię książkę podnoszę. Nie, nie otworzyła się nigdzie. Ale tak, żeby było, żeby było wiadomo, z którą książką będziemy maszerować przez ten tydzień od poniedziałku do... No i tutaj chyba jest najjaśniej. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Jest lampa, jest ławeczka. Idziemy za ten kawałek dalej. Uczę się już też w drodze, kochani, pokory, cierpliwości, bycia, że wszystko to, co jest potrzebne, właśnie na mojej drodze się pojawi i się pojawia.
Idę dzisiaj, powiem Wam zupełnie inaczej. Wcale nie koncentruję się na moich stopach. Wiecie, o dziwne, jakie to jest dziwne, kiedy idę i nie koncentruję się na stopach. Teraz mówiąc o nich, bo przede mną są te wielkie, już Wam też pokazywałam kiedyś, zahaczyłam się, korzenie, które wybijają przez tą asfaltową dróżkę. I teraz jak spojrzałam na nie, to moja uwaga poszła do stóp. A tak w ogóle nie myślałam dzisiaj o stopach. No i pomyślałam chwilę o stopach wtedy, kiedy Wam mówiłam, że idę dzisiaj w butach. <laughs> W butach. Takie świadome po raz pierwszy założenie butów. No raz było, ale, ale, ale i mamy ławeczkę, i mamy światło, i jest jasno. I mogę się do Was uśmiechnąć, mnie widzicie. I mamy zieloną, piękną ławeczkę obsypaną liśćmi. No to, no to będę czytać. Będę czytać. Co to dzisiaj w tej książce dla mnie i dla Ciebie? To jest miłość. Zaraz zobaczymy. Mamy jasno. To będziemy otwierać. O tak gdzieś. O tutaj otworzymy. Gdzie? No otworzyłam okładkę. No nie, no nie, no nie. To jest miłość. I, i wystarczyłoby tak naprawdę, kochani, wystarczyłoby to przesłanie. To jest miłość. Ale sobie otworzyłam. Ha. Czekajcie. Raz, dwa, trzy. To jest strona. Wiecie, jedną ręką to tak jest, że przewraca się wszystko. Ojojojku. Odkąd tutaj? A idę i doświadczam świadomie każdego kroku. Czuję mokry piasek. No, dzisiaj akurat nie doświadczam, bo nie myślę o stopach, ale zobaczcie, jak to jest. Muszę tak, bo nie widzę. A okularów nie wzięłam. Wczoraj wzięłam i przeglądałam wszystko bez okularów, a dzisiaj ich nie wzięłam. Idę i doświadczam świadomie każdego kroku. Czuję mokry piasek przyklejony do stóp, każdą kroplę wody, którą morska fala rozpryskuje na moich łydkach. Zatrzymuję w sobie tę chwilę, tę chwilę szczęścia, tworząc moją nową, szczęśliwą przyszłość. Z celebracją wdycham morskie powietrze, zamykam oczy i poddaję się jego mocy. Z każdym oddechem otwieram w sobie nową przestrzeń, która wypełniona jest wibracją życia. Morska bryza raz delikatna, raz mocna, kołysze ciałem, pozostawiając na nim mgiełkę słonej wody i kryształki piasku.
Ile piękna i wrażliwości kryje się w tym doświadczeniu. Ile delikatności i subtelności dotyku. Ciało zapisuje doznanie, zapisuje emocję, tworzy się nowe. Kiedy jestem w miejscu, które kocham, powraca radość, powraca twórcza wena. Energia szczęścia i miłości aktywuje się we mnie z każdym świadomym oddechem. Rodzi się wrażliwość, której dotąd nie znałam. Jestem miłością, jestem miłością, jestem miłością. Zagięła się czasoprzestrzeń, ustawiła się moja linia czasowa, abym mogła świadomie to poczuć, doświadczyć, posiąść. Doświadczaj siebie, byś odkrył, jaką wartością jest życie. Tak myślę, że te pierwsze słowa, bo to początek, początek książki tak się otworzyło. Pokazuje o tym, pokazuje, ja czuję, ja czuję po prostu, e, czym jest ta miłość, jak wewnętrznie rozpalić w sobie, rozpalić sobie tą iskrę, która <laughs> dzisiaj właśnie usłyszałam, że mm, cieszę się, że jestem z tobą w parze, bo rozpalisz we mnie iskrę do zmiany. Było, było mi bardzo miło usłyszeć takie słowa. Cieszę się przeogromnie, że mogę komuś pomóc, że jestem na, na czyjejś drodze, no właśnie po to, żeby rozbudziła się jakaś iskra, żeby z tej iskry, żeby z tej iskry zapłonęło wielkie ognisko, żeby się rozpalił ogień, ogień miłości, ogień akceptacji, zrozumienia, żeby gdzieś odleciały na bok te wszystkie bóle, żeby odleciało, odleciało gdzieś, odleciało gdzieś, ale takie ukochane. Odleciał ten lęk, brak odwagi, żeby, żeby ten płomień palił się tak mocno i żeby było tak ciepło, żeby to bycie w sobie, bo tak jak zapytałam, gdzie jest prawda i gdzie jest iluzja, wszystko jest w środku, ten scenariusz, który tworzymy. Mówiłam o tym wczoraj chyba i przedwczoraj. Ten scenariusz, który tworzymy, rozgrywa się w środku. Tylko i wyłącznie w środku. Wieje wietrzyk, jest tak przyjemnie. Lubię takie wieczorne światła, gdzie sączy się z domów światełko. Takie żółte, takie fajne, nie takie ostre i białe. Gdzie wszystko jest w takim półmroku, gdzie nawet jeżeli, jeżeli człowiek byłby trochę zmęczony, to ta twarz jakaś taka piękna i gładka. Lubię taką magiczną, taką magiczną przestrzeń, gdzie mogę posiedzieć, gdzie mogę pooglądać to wszystko, co jest. Zobaczcie, jak pięknie wygląda park.
Z tej strony, a z tej strony to już jest jaśnie, bo, bo akurat tak mam światło i tutaj nie widać. Ale ten tył taki oświetlony, gdzie zwisają brzozy, gdzie nie poopadały liście i wygląda to tak bajecznie i ciekawie. Może jak podejdę tutaj, to gdzieś nie, nie sięgnę tych brzoz, ale one w świetle, one w świetle, no nie, nie widać, no szkoda, że nie widać. W świetle tej lampy wyglądają tak czarodziejsko, tak czarodziejsko. To są takie magiczne miejsca, gdzie można chodzić z zaklęciami swoimi własnymi, żeby to, co ze środka wypłynie, właśnie naładowane tą emocją spełnienia, emocją miłości, wyszło z nas na zewnątrz i stworzyło dokładnie taką rzeczywistość, jaką chcemy stworzyć. Teraz już wiem, że dopóki nie rozpoznasz w sobie tego, kim jesteś, zawsze będzie gdzieś pojawiał się opór. Jeżeli rozpoznasz, a nie zaakceptujesz w sobie, to też będzie pojawiał się opór. Jeżeli rozpoznasz, zaakceptujesz i poczujesz, jaka miłość z tego płynie dla siebie samego, dla siebie samej i dla, i dla mnie, dla mnie, bo w momencie, kiedy ja uwalniam ten mój, uwalniam ten mój krater i, i wylewam to, co jest we mnie na zewnątrz, to jestem też pomocą dla innych. A i takie znowu jakieś filozoficzne podejście się we mnie obudziło. Fajnie się chodzi wieczorową porą, właśnie po tym parku, gdzie nie ma tak mocno oświetlonych ulic, gdzie mogę iść ze wzrokiem, ze wzrokiem wbitym w niebo, w drzewa nade mną. Nie jest tak, że patrzę w oko kamery, ale jestem taka właśnie w tej mojej magii, w tej przestrzeni mojej własnej, w tym moim, w tej mojej, bo ja to tak nazywam. Halo? Halo. Ja to nazywam tą moją samotnią wyciszanką, która daje mi tyle powera i tyle energii. Tak, <laughs> jestem, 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 jestem. Patrzcie, jak wygląda pięknie, jak wygląda pięknie, jak wyglądają pięknie liście brzozy.
Jak taka, no tak, piękna brzoza tutaj. I tyle tego widać. Ja dzisiaj, kochani, naprawdę krótko, krótko i zwięźle, nie dlatego, że mi się nie chce, ale przejdę jeszcze mój park raz w kółeczko i będę szła do domu, bo jestem umówiona wieczorem na długie spotkanie, na długie spotkanie ważne dla osoby, która będzie z drugiej strony ekranu. Bardzo ważne. Będziemy dotykać kolejnych talentów. Będziemy je kochać, nazywać i cieszę się przeogromnie, że mogę to robić, że mogę dać moją wiedzę, która po każdym kolejnym spotkaniu z wami staje się moją mądrością. Dopełniam te wszystkie znajomości naszych talentów i patrzę, jakie cuda można zrobić, mając właśnie taki, a nie inny pakiet, bo właśnie ten, a nie inny jest tą wyjątkowością dla każdego. Ja idę ze swoją piątką, a w zasadzie dziesiątką, bo mam jeszcze swoich pięć duchowych, ale o duchowych to przyjdzie jeszcze czas na to, żeby powiedzieć. Na razie te umysłowe, które utworzyły się w nas, od, tworzyły się w zasadzie od czwartego miesiąca płodowego do szesnastego roku życia. I my tym jesteśmy. Nie da się ukryć, nie da się wyrzucić, nie da się oderwać. To jesteśmy po prostu my. I trzeba, trzeba poczuć tę lekkość razem z tą niesamowitą piątką. Power Rangers w nas. Jak się wszystko połączy ze sobą, to wiecie, jaka to jest moc? Nie potrzeba żadnej zewnętrznej siły ani mocy. Nie potrzeba żadnego portalu. jedenaście, jedenaście, dwanaście, dwanaście, jeden, jeden, pięć, pięć. Nic nie potrzeba. Bo kiedy jest świadomość, to wszystko jest w środku. Jest prawda i iluzja. Prawda tworzona z miłości. Jam jest prawdą. I iluzja stworzona z lęku. Jam jest brakiem. I tak właśnie dzisiaj z tą myślą zostawiam was jedenastego jedenastego późnym wieczorem, kiedy zaszło już słońce. A ja obejdę jeszcze mój park w świetle takiego właśnie półmroku. I do, do następnego, do następnego. Dzisiaj, które to moje? sto czterdzieste ósme chyba kroki ku mnie samej. Chyba tak.
Mijam jeszcze raz, mijam jeszcze raz tego wielkiego pieska, ale nie wiem, nie będziecie widzieć. Pan już chyba też obszedł park dookoła. Tyle, kochani, dzisiaj. Jestem, no, szczęśliwa, że doszłam pod lampę, <laughs> że będzie mnie widać wtedy, kiedy będę mówiła do was do widzenia. I wiecie, jak to jest. Raz jest krótko, raz jest długo. Wczoraj ponad godzinę, to dzisiaj te prawie trzydzieści minut też jest okej. Wszystkiego wam dobrego życzę. Odszukiwania prawdy i fałszu i iluzji, ale zawsze w środku. Nie na zewnątrz, tylko w środku. Nas samych. Tam są odpowiedzi. Każde, na każde pytanie. Na pytanie dotyczące związków, pracy, drogi, którą idziemy. Każde pytanie, kiedy, kiedy zastanowisz się, dlaczego pytasz o to. Zadaj sobie pytanie, dlaczego pytasz. Dlaczego pytasz o to czy o tamto? Co jest jeszcze niejasne albo co jest nieświadome. Jak zdasz sobie sprawę, dlaczego pytasz, będzie ci łatwiej odszukać to, co ciebie blokuje do zmiany. Dobra, bo jak zacznę znowu się rozpędzę w mówieniu, to wiecie, jak to jest.